Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Tym razem chcemy rozpocząć nową serię Bądź Jak. W tej serii dowiecie się wszystkiego o youtuberach, czym nagrywają, jakiego programu używają oraz wszystkiego innego. Dzisiaj rozpoczniemy od Blowa i to jemu poświęcimy cały odcinek. Także bez dłuższego gadania zaczynamy.
Karol Gązwa, bliżej znany jako Blow, nagrywa lustrzanką Sony A7. Jest to lustrzaneczka od Sonego, bardzo dobrze nagrywa, która stoi sobie na statywie od Velbona DV-7000. Koszt ogółem lustrzanki jest około 6000 do 8000 zł, natomiast statyw to jakieś 400 zł. Karol montuje w programie Adobe Premiere. Jest to najbardziej popularny program wśród polskich youtuberów, ale również tych zagranicznych. Jego posiada dwa monitory, niestety nie udało mi się znaleźć ich nazw, ale ma, więc o tym mówię. Używa on najczęściej słuchawek iPhone'owych, pomijając to, że ma Beatsy, ale jak sam mówi, zazwyczaj używa głośników. Jego mikrofon to najprawdopodobniej Rode NT-1A. Dlaczego mówię najprawdopodobniej? Ponieważ ciężko było znaleźć to, ponieważ nie ma zbyt dużo informacji o nim, ale wydaje mi się, że jest to ten właśnie mikrofon. Mikrofon na pewno wisi na ramieniu mikrofonowym Rode PSA-1. Jest to najbardziej popularne ramię mikrofonowe w Polsce, no i za granicą oczywiście też. Jeżeli chodzi o jego klawiaturę, jest to Logitech G810. Bardzo fajna klawiatura, podświetlana, mechaniczna oczywiście, naprawdę bardzo spoko klawiatura. A jeżeli chodzi o jego myszkę, jest to mysz Razer Mamba.
Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, to na pewno zmotywuje mnie do następnych filmików. No i piszcie pod spodem, jakiego youtubera chcielibyście następnego. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, ponieważ jak wpisywałem w internecie informacje o blogu, było ich naprawdę bardzo mało. A teraz na przykład będą ugrupowane w jednym miejscu. Jak ktoś będzie szukał tych informacji, to na pewno znajdzie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!